Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj złamiemy sobie trochę zasady. Jak wiecie, zazwyczaj na moich filmach omawiamy sobie najpierw szeroko animacje, czyli mówimy sobie często jakieś ciekawostki, kiedy film powstał, jakie są inne jeszcze adaptacje danej historii, potem streszczamy sobie animację, a potem przechodzimy właśnie do pierwowzoru, czy to książka, czy to baśń, czy to legenda, czy jeszcze jakiekolwiek inne źródła, na przykład mitologia. Natomiast dzisiaj właśnie będzie o filmie, który za bardzo nie ma swojego pierwowzoru, ale jest bardzo bliski mojemu sercu. I stwierdziłam w końcu, po długich rozmyślaniach, bo zastanawiałam się, czy nagrać ten materiał, stwierdziłam, że jednak ten film jest za piękny, żeby go po prostu pominąć. Zapraszam Was dzisiaj na wzruszającą opowieść o psach, które idą do nieba. Wybaczcie mi też, jeżeli w którymś momencie się popłaczę, <laughs> ale ten film jest cholernie wzruszający i samo opowiadanie o nim budzi we mnie bardzo dużo emocji, zwłaszcza że też jedna z historii, która wiąże się z tym filmem, a właściwie z jedną z aktorek dubbingowych, bardzo, ale to bardzo mną wstrząsnęła. Więc wybaczcie mi, jeżeli zobaczycie gdzieś u mnie dzisiaj duże wzruszenie, ale historia jest bardzo, bardzo trudna. Podczas montażu będę ryczeć jak szalona. Animacja Wszystkie psy idą do nieba jest kolejnym omawianym tutaj tworem pana Dona Blutha. Jakiś czas temu omówiliśmy sobie tutaj Calineczkę z dziewięćdziesiątego czwartego, którą też reżyserował, oraz Anastazję z dziewięćdziesiątego siódmego, gdzie też był odpowiedzialny za reżyserię. Dodam, że Anastazja była chyba najbardziej dochodowym filmem w historii właśnie jego wytwórni i wydaje mi się, że też była ostatnią animacją, którą oni zrobili, ale nie tylko te dwie animacje, i trzy właściwie licząc jeszcze z Wszystkie psy idą do nieba, ym, są kultowymi filmami zrobionymi przez Dona Blutha, bo jeszcze mamy Pradawny Ląd czy Amerykańską opowieść, to też są bardzo znane filmy. Jeżeli chodzi o sam film Wszystkie psy idą do nieba, miał on swoją premierę dokładnie siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli dokładnie tego samego dnia co Mała Syrenka od Disneya. Nic dziwnego, że nie dość, że wytwórnia wydała na ten film trzynaście milionów dolarów, to jeszcze zarobiła niewiele ponad dwadzieścia siedem milionów brutto, bo konkurencja była dość spora. W dubbingu oryginalnym możecie usłyszeć między innymi głosy Burta Reynoldsa, który podkładał głos jednej z postaci w Kaczorze Dodgerze, Doma DeLuise, którego możecie kojarzyć z kolei z jednej z ról w filmie Robin Hood Faceci w rajtuzach z dziewięćdziesiątego trzeciego, Classic, i Judith Barsi, która podkładała głos jednej z postaci w filmie Pradawny Ląd. Tutaj chcę Wam powiedzieć właśnie o pierwszym takim dość trudnym temacie, takiej dość, no, nawet bardzo przykrej rzeczy, której sama się dowiedziałam, kiedy tworzyłam scenariusz do, do tego filmu. Otóż Judith Barsi, czyli właśnie dziecięca aktorka, która podkładała głos pod Anne-Marie w oryginale Wszystkie psy idą do nieba, To jest dziecięca aktorka, która rozpoczęła swoją karierę w wieku pięciu lat. Łącznie zagrała w ponad siedemdziesięciu reklamach telewizyjnych, epizodach różnych seriali czy filmów, między innymi w Szczęki cztery Zemsta czy w serialu, miniserialu Fatal Vision, który był emitowany w osiemdziesiątym czwartym w Stanach Zjednoczonych. Natomiast w pewnym momencie zaczęła ona zarabiać nawet do stu tysięcy dolarów rocznie, co jak na kilkuletnie dziecko jest naprawdę sporą kwotą, nie oszukujmy się. Niestety jednak jej sytuacja rodzinna była bardzo skomplikowana, gdyż jej ojciec miał problem z alkoholem i znęcał się nad żoną oraz nad córką. dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, czyli jeszcze no na długo przed premierą filmu Wszystkie psy idą do nieba, dziewczynka wraz z matką oraz z ojcem została znaleziona w swoim domu w Los Angeles i według ustaleń policji jej ojciec zamordował ją i jej matkę, a potem popełnił samobójstwo. Dziewczynka zmarła w wieku dziesięciu lat, to też żebyście mieli tego, tego świadomość. To było po prostu jeszcze bardzo, bardzo małe dziecko. I mnie się to w głowie nie mieści po prostu, że coś takiego może mieć miejsce. W filmie właśnie Wszystkie psy idą do nieba możemy po raz ostatni tak naprawdę usłyszeć jej głos zarejestrowany na nagraniach. I na napisach końcowych leci piosenka Love Survives, która według też informacji, które znalazłam, była dedykowana specjalnie dla niej.
Love survives beyond our lives.
W Polsce ta animacja weszła na ekrany dopiero w maju dziewięćdziesiątego piątego roku i swoich głosów użyczyli między innymi Jerzy Kryszak, Aleksander Mikołajczyk, którego możecie kojarzyć z ról w takich filmach jak Harry Potter, Ralph Demolka, Avengersi, Przygody Mikołajka, Kosmiczny Mecz i w serialu animowanym Liga Sprawiedliwych. A w postać Anne-Marie wcieliła się Agnieszka Matynia, która dubbingowała między innymi Mirandę w Lizzie McGuire, czy też May w Mój sąsiad Totoro. Słuchajcie, mam nadzieję, że macie przygotowane coś do jedzonka, bo możemy tutaj chwilę <laughs> posiedzieć. I mam nadzieję, że macie też przygotowane chusteczki, bo mi już się bardzo zbiera na płacz, a jeszcze tak naprawdę nie zaczęliśmy omawiać samego filmu, chociaż wiem, że historia, którą Wam przed chwilą przytoczyłam, no też powoduje, że człowiekowi chce się po prostu płakać, jak coś takiego słyszy. Chwilę dzisiaj tutaj posiedzimy, ale mam nadzieję, że y, Wam się to spodoba. Przypomnijmy sobie, cóż się takiego w tym filmie działo i dlaczego właściwie on wywołuje tyle emocji i dlaczego chce mi się znowu płakać. Akcja filmu rozpoczyna się i właściwie w całości ma miejsce w Luizjanie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Skundlony wilczur, e, Charlie Barkin niedługo po, em, brawurowej ucieczce z więzienia, czyli ze schroniska dla zwierząt, trafia do kasyna, które prowadził wcześniej ze swoim wspólnikiem Grymasem Buldożerem. Jak się domyślacie, Grymas nie jest zbyt zachwycony obecnością Charliego, bo oznacza to, że będzie musiał się dzielić z nim pieniędzmi i zyskami z kasyna. Obmyśla on jednak plan, jakby pozbawić życia Charliego i organizuje wraz ze swoimi przydupasami niespodziankę dla swojego wspólnika.
Pod koniec tej mocno jak na zwierzęta zakrapianej imprezy Grymas wraz ze swoim naczelnym przydupasem wyprowadza Charliego na pomost i spycha na niego samochód. Świadkiem całej tej sytuacji jest Apsik, czyli jamnik, który jest przyjacielem Charliego i pomógł mu się wydostać ze schroniska.
Ja cwaniactwo mam we krwi.
Pozwól, żebym ja pchnął samochód, proszę cię.
Ja cwaniactwo mam we krwi.
Charlie! Charlie! Bądź cicho i pchaj.
Życie me,
Pchaj, słyszysz?
życie me potrzebuje gry.
Sam Charlie jest totalnie nieprzytomny od alkoholu i dowiaduje się o tym, że nie żyje od Annabelle, takiej suczki, która sprawuje pieczę nad wszystkimi pieskami, które trafiają do nieba. Annabelle jeszcze robi wywiad środowiskowy, po prostu sprawdza księgę życia Charliego i z przykrością stwierdza, że ten właściwie przez swoje życie nie zrobił nigdy nic dobrego dla nikogo poza samym sobą. Charlie oczywiście ma to głęboko w nosie, wszystko co się dzieje i próbuje ją nakłonić do tego, żeby wysłała go z powrotem na ziemię. Ona jednak no, się na to nie zgadza, mówi, że jego czas już się skończył. Charlie więc, chcąc zemścić się na Grymasie za to, co mu zrobił, wykrada swój zegar życia, nakręca go z powrotem i chce wrócić na ziemię. Zanim to się jednak dzieje, Annabelle ostrzega go, że jeżeli do tego dojdzie, Charlie nie będzie mógł już wrócić do nieba. No oczywiście Charlie zlewa tę paplaninę i po powrocie na ziemię wybiera się do swojego ziomeczka Apsika i nakłania go, żeby ten e, opowiadał wszystkim dalej dookoła, że Charlie rzeczywiście nie żyje. Apsik podczas rozmowy z Charliem, kiedy już do niego dociera, że Charlie przeżył, dlatego że na początku chłop był totalnie w szoku, wyjawia, że podczas właśnie ich wizyty w kasynie, zanim Charlie został zamordowany, usłyszał, że Grymas trzyma w piwnicy potwora. I nikt nie chciał się tym potworem zajmować, więc groza, po prostu napięcie rośnie. No i właśnie Charlie i Apsik decydują się sprawdzić, co to jest za potwór i odkrywają, że to nie żaden potwór, tylko ludzka sierota, dziewczynka o imieniu Anne-Marie. Dziewczynka ta ma niesamowity dar, gdyż rozumie mowę zwierząt, co Grymas bezwzględnie wykorzystuje i wykorzystuje dziewczynkę do tego, aby pomagała mu ustalać yy, wyniki i ustawiać w ogóle wyścigi szczurów. Charlie, widząc w tym jakieś swoje korzyści finansowe, zabiera młodą ze sobą, wciskając jej kit, że ją uratuje i pomoże znaleźć dom.
E, dziewczynko, nie bój się. Widzę, że siedzisz tu wbrew swojej woli. Ja cię wezmę.
Anne-Marie!
A?
Pytałeś, jak mam na imię.
A, faktycznie.
Dziewczynka, podobnie jak dla Grymasa, ma dla Charliego i dla Apsika ustawiać wyścigi. Nie chce ona się początkowo na to zgodzić, dlatego że no nie po to uciekła od Grymasa, żeby teraz robić dla swoich wybawców dokładnie to samo, co robiła dla swojego oprawcy. To w ogóle się jej nie kalkulowało i ja się z dziewczyną zgadzam.
Charlie jednak jest bardzo sprytny i przekonuje dziewczynkę, że wszystkie pieniądze, które wygrywa na, w tych wszystkich ustawionych wyścigach, przekazuje tym najbardziej potrzebującym, zupełnie jak Robin Hood, czyli postać, którą Anne-Marie z różnych bajek i legend bardzo lubiła. Wkrótce dzięki temu niezwykłemu talentowi Anne-Marie psy zyskują całkiem sporą fortunę i za część zarobionych właśnie w ten sposób na wyścigach pieniędzy inwestują w nowe kasyno, no i robią niezłą furorę wśród swoich psich ziomeczków. Sama Anne-Marie dostaje od psiaków nowe sukienki, natomiast nie jest ona zbyt szczęśliwa. E, widzi zachowanie Charliego, który no, no nie jest wzorem do naśladowania i oznajmia mu, że po prostu odchodzi i go opuszcza. E, dziewczynka oskarża Charliego o kłamstwa, więc ten, aby ją przekonać i udowodnić, że jej nie oszukał i że rzeczywiście pomaga najbiedniejszym, e, zabiera dziewczynkę do zaprzyjaźnionej suczki Flo, która mieszka wraz ze szczeniakami w opuszczonym kościele. I daje im pizzę, która w trzydziestym dziewiątym nie była w ogóle znana na terenie Nowego Orleanu, ale okej. <laughs> Przebywając właśnie w tym kościele z Flo i ze szczeniaczkami, Anne-Marie dowiaduje się, że Charlie, aby mieć pieniądze na obstawianie z jej pomocą wyścigów, ukradł portfel podczas wyścigu konnego, na którym też obstawiali właśnie dzięki temu darowi, który Anne-Marie posiada. No i jest na tyle oburzona, że zabiera portfel i decyduje się oddać go prawowitym właścicielom, czyli Kate i Haroldowi. Dziewczynka dociera do ich domu i ci chcą się jakoś odwdzięczyć jej za, za oddanie portfela, za oddanie ich własności i rozważają oni nawet adoptowanie dziewczynki, dlatego że właśnie podczas rozmowy Anne-Marie przyznała im, że nie ma rodziców i mieszka sama z psem w samochodzie. Przy tej całej sytuacji Charlie boi się oczywiście, że straci swoje źródło utrzymania i swoje źródło dochodów. Dlatego też udaje przed dziewczynką, że jest poważnie chory i Anne-Marie porzuca Karol, Harolda oraz Kate, no i odchodzi z nim, dlatego że chciałaby mu pomóc. W międzyczasie Grymas dowiaduje się o tym, że Charlie jednak przeżył i że ma się całkiem dobrze, niestety. No i wtedy podejmuje kolejną próbę zlikwidowania swojego byłego już wspólnika. No ale wtedy też Charlie e, zdaje sobie sprawę, że chyba jest nieśmiertelny, nosząc zegar życia, który zakosił z nieba, dlatego że Grymas strzela do niego z karabinu i mimo że widać, że mnóstwo kul teoretycznie trafia Charliego, to tak naprawdę żadna z nich nie wyrządza mu krzywdy. Po tym wydarzeniu, trzymajcie się, to jest jakby najdziwniejszy chyba fragment całego tego filmu, Charlie i Anne-Marie y, ukrywają się w opuszczonym budynku, jednak zostają oni schwytani przez plemię króla aligatora, trafiają do e, jakichś kanałów i król aligator, który e, jest cholernie dziwną i niepokojącą postacią, próbuje zjeść Charliego, jednak Charlie, będąc jeszcze w paszczy króla aligatora, zaczyna się niemiłosiernie <laughs> wydzierać. No i z jakiegoś powodu król aligator jest urzeczony jego głosem, więc postanawia go nie zjeść i darować życie jemu oraz Anne-Marie.
A,
Kogoś z takim głosem nie mógłbym nigdy zjeść.
Śpiewa dziwną, jak on sam zresztą, piosenkę.
O tym marzę, by razem w wodzie śpiewać mieć dryg. Wow! O tym marzę, by razem śpiewać.
Staje się wielkim fanem Charliego i cała ta scena budzi we mnie bardzo duży niepokój i jest cholernie dziwna. W każdym razie daruje on życie Charliemu i Anne-Marie, jednak e, młoda, przebywając bardzo długo właśnie w tych kanałach w zimnej wodzie, dostaje bardzo poważnego zapalenia płuc. W międzyczasie Apsik zostaje dotkliwie pobity przez Grymasa i przez jego bandę zbirów, a nowe kasyno należące właśnie do Charliego i do Apsika zostaje spalone. Kiedy Charlie zabiera chorą Anne-Marie do kościoła, wściekły Apsik, który tam również dociera, wygarnia Charliemu, że troszczy się już tylko o dziewczynkę, zapomina o innych, a w szczególności zapomniał o nim oraz o łączącej ich przyjaźni. Charlie w gniewie próbuje przekonać Apsika, że to nieprawda i że Anne-Marie była im potrzebna tylko do tego, żeby zdobyć wielką fortunę, a gdyby już się to udało, odesłaliby dziewczynkę do sierocińca. Anne-Marie jest zrozpaczona, dlatego że słyszy wszystko to, co Charlie powiedział i ucieka. Charlie chce przeprosić dziewczynkę i wyjaśnić jej, że to nieprawda, że powiedział tak tylko w gniewie, ale za moment porywa dziewczynkę Grymas i jest już na te wyjaśnienia troszeczkę za późno.
wcale mi na niej nie zależy. Gadam jej różne głupoty. Udaję przyjaciela, bo mam w tym interes.
Ja jestem twoim przyjacielem.
Oczywiście, że jesteś. Ona jest mi potrzebna. I od początku tak było. Wiesz, jakie ma zdolności. Kiedy się już wzbogacimy, oddamy ją do sierocińca. Czy o to ci chodziło?
Tak, Charlie. Teraz rozumiem.
<laughs> Okłamywałeś mnie. Jesteś niedobry.
Apsik, poinstruowany przez Flo, zawiadamia o sytuacji Kate i Harolda oraz okoliczne psy. Charlie zaś pędzi na ratunek Anne-Marie, ale osacza go Grymas ze swoimi zbirami i chociaż Charlie bardzo dzielnie się broni, zostaje pokonany i przywiązany do kotwicy, która ma opaść na dno. Na szczęście niedługo przed y, wrzuceniem kotwicy do, do wody y, Charlie zostaje ugryziony w łapę przez jednego z tych frędzli od tego Grymasa i wydaje z siebie potworny skowyt bólu, który słyszy król aligatorów. Jak się domyślacie, ten przybywa z pomocą swojemu idolowi i uwalnia go, niszcząc też przy tym statek należący do Grymasa. W wyniku konfrontacji Charliego z Grymasem, Anne-Marie i zegar życia wpadają do wody. Charlie zatem e, staje przed wyborem.
Albo uratuje y, Anne-Marie, zostawiając ten zegar w cholerę, ale sam wtedy straci życie, albo pozwoli sobie na zachowanie życia, jednocześnie skazując dziewczynkę na śmierć. Charlie na szczęście jest na tyle rozumnym już tutaj pieskiem, że wybiera opcję numer jeden. Pakuje dziewczynkę na deskę i wypycha ją z tego walącego się statku, natomiast sam niestety przez to, że właśnie nie zdążył wyciągnąć zegara z wody, tonie. Król aligatorów pożera gdzieś tam też przy okazji Grymasa, który wylądował w wodzie podczas całej tej potyczki, natomiast Anne-Marie zostaje odnaleziona na brzegu przez Kate i Harolda, którzy zostali sprowadzeni właśnie przez Apsika oraz pozostałe psy z okolicy. Po tych wydarzeniach obserwujemy, jak szatan idzie przez miasto po duszę Charliego. Jednak wspomniana Annabelle, sprawdzając ponownie przebieg życia Charliego, zauważa, że ten zmienił się, był wierny, co udowodnił, ratując życie Anne-Marie kosztem swojego własnego. Annabelle przegania zatem szatana i oznajmia psu, który, jak rozumiem, jako duch pojawia się w domu Anne-Marie, że może wrócić do nieba. Charlie przed odejściem w zaświaty żegna się z dziewczynką zaadoptowaną przez, Ka- przez Harolda i przez Kate i mówi jej, że spotka go tam, gdzie wszyscy się spotykają. I zostawiając Apsika pod opieką e, dziewczynki, Charlie ze spokojem może teraz opuścić ziemię i wrócić do nieba.
Ja, ja też będę tęsknił. Śpij już, Niunie.
Charlie, czy ja cię jeszcze kiedyś zobaczę?
Jasne. Pewnie, że zobaczysz. Wszyscy się kiedyś spotkamy.
To... Do widzenia, Charlie.
Ja wcale nie płaczę, to tylko oczy mi się pocą. O Jezu, uprzedzałam Was, naprawdę. Jest ciężko.
Charlie, wracaj do nieba.
W niebie już zaś Charlie spotyka Grymasa, który teraz sam próbuje ukraść zegar <laughs> swojego życia i wrócić do żywych, żeby zemścić się na królu aligatorów za to, że ten pozbawił go życia. Charlie ze śmiechem obserwuje to wszystko i stwierdza, że nawet jeśli Grymasowi uda się kradzież, to i tak prędzej czy później tu wróci, bo, bo wszystkie psy idą do nieba. Kochani, mam nadzieję, że ta forma filmu Wam odpowiadała i że nie macie nic przeciwko temu, że pogadaliśmy sobie o filmie, który tak naprawdę no, za bardzo nie ma swojego pierwowzoru. Z tego, co czytałam, Don Bluth inspirował się takimi filmami jak To wspaniałe życie z czterdziestego szóstego, to jest chyba film, The Little Miss Marker z trzydziestego czwartego?
Tak, spojrzałam, skrypt z trzydziestego czwartego i A Guy Named Joe to jest film z czterdziestego trzeciego roku. Film ogólnie zebrał dość mieszane recenzje, był bardzo porównywany do Małej Syrenki, szczególnie pod kątem tematyki z jakiegoś niewyjaśnionego dla mnie powodu, ale okej. Okay. Mała Syrenka, jak wszyscy pamiętacie, jest raczej filmem radosnym. Jest filmem, który nie porusza tak naprawdę jakichś bardzo ciężkich tematów. Oczywiście relacja rodzica z dzieckiem, czy jakieś niespełnione miłości, to są wszystko ważne tematy, ale jednak w zestawieniu z tematami poruszanymi we Wszystkie psy idą do nieba jest to błahostka. Wszystkie psy idą do nieba poruszają tematy hazardu, morderstw, poz-, po-, porwań, porzuconych dzieci. Sam styl animacji jest w ogóle dużo ostrzejszy, ta kreska jest dużo mocniejsza niż w przypadku Małej Syrenki i kolory są też trochę bardziej takie stonowane, trochę takie bardziej wyblakłe. Nie wiem, czy to jest kwestia jakości samego filmu, jak ja go oglądałam, czy kwestia tego, że tak to było zrobione, ale jestem skłonna uwierzyć w to, że tak to było zrobione. Oglądając inne produkcje Dona Blutha, one nie były jakieś turbokolorowe i nie rzucało w nas po prostu jaskrawymi barwami, więc jestem w stanie uwierzyć, że to jest po prostu styl, jaki mieli ci rysownicy, szczególnie wtedy w latach osiemdziesiątych. Mimo wszystko ja uważam, że ten film przekazuje bardzo fajne treści, bardzo wartościowe treści, bo ostatecznie jednak mamy ten morał, że, że nie warto być złym człowiekiem, że nie warto robić złych rzeczy. A teraz co? Słuchajcie, idę wyprzytulać Tadeuszka mojego kochanego, bo cholera jasna, smutno mi się <laughs> zrobiło. Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, czy znaliście wcześniej film Wszystkie psy idą do nieba, bo wydaje mi się, że on mimo wszystko był taki dość zapomniany, był na pewno przyćmiony też przez dłuższy czas właśnie przez Małą Syrenkę. Jeżeli go nie znaliście, to dajcie znać, czy zachęciłam Was jakkolwiek do obejrzenia tego filmu i do zmierzenia się z trudnymi emocjami, jakie on serwuje. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Do zobaczenia niedługo, trzymajcie się i ciao!